Akcja Jesień polega na egzekwowaniu nielegalnych wjazdów do lasu. Z uwagi na to, że mamy grzyby, sezon grzybowy, ludzie gremialnie wyjeżdżają na te grzyby. Nie zważając na to, że do lasu nie wolno wjeżdżać pojazdami silnikowymi, no wjeżdżają gdzie popadnie. Problem, problem polega na tym, że my jako leśnicy w lesie pracujemy. Jest to taki specyficzny zakład, otwarty zakład pracy i samochody, które wjeżdżają do lasu, tudzież parkują w miejscach nieodpowiednich, najczęściej gdzieś przy szlabanach, rogatkach leśnych, bardzo mocno utrudniają pracę nam leśnikom. Chodzi o wywóz drewna, o no, takie podstawowe prace gospodarcze.
Czyli często zaraz po wjeździe na teren lasu nie można stać?
Artykuł sto sześćdziesiąt jeden mówi, że na tereny leśne bez zgody właściciela wjeżdżać nie można. To y, użytkownik lasu, który wybiera się na grzyby, powinien y, dowiedzieć się, gdzie może wjechać, gdzie nie może. Często ludzie nas pytają, bo nie było znaków, bo nie było szlabanu, szlaban był otwarty. Zawsze tłumaczymy, że to nie my y, jesteśmy od ustawiania znaków zakazu, tylko służby do tego w naszym kraju powołane. W związku z powyższym należy się zaznajomić z przepisami i użytkować las w sposób prawidłowy i zgodny z przepisami.
To gdzie by pan radził tym, którzy się wybiorą na grzyby, a teraz jest boom na grzybobranie, żeby zaparkowali auto, jeżeli pojadą samochodem?
Na terenie naszego nadleśnictwa mamy wyznaczonych parę miejsc postojowych do tego, służących do tego celu. No i wszędzie tam, gdzie można ten samochód postawić bezpiecznie. Najlepiej przy jakiejś drodze głównej, przelotowej, natomiast nie wjeżdżamy do lasu.
A na poboczu?
Na poboczu drogi jak najbardziej, tylko tak jak mówię, w sposób bezpieczny, nie utrudniający również ruchu innym uczestnikom.
Co nam grozi, jeżeli zaparkujemy niezgodnie z przepisami?
Grozi nam niestety mandat karny w wysokości do pięciuset złotych, yy, stricte za wjazd do lasu. Natomiast no, możemy też pouczać w bardzo specyficznych sytuacjach. To są najczęściej osoby niepełnosprawne, które po prostu mają problem z poruszaniem się.
Już pierwsze takie patrole ruszyły i co? Byli ci, którzy złamali przepisy?
Tak, mieliśmy już parę patroli z policją, z Komendy Powiatowej Policji w Chrzanowie. Oczywiście no, mieliśmy dużo przypadków właśnie nielegalnych wjazdów do lasu. Poza tym również muszę dodać, że las po grzybobraniu wygląda jak śmietnisko. Może nie bardzo, ale zdarzają się te śmieci nagminnie. Ludzie po prostu przynoszą ze sobą wodę, piwo, no i zostawiają później te butelki, tudzież inne śmieci w postaci jakichś papierów po śniadaniu w lesie, niestety.
Jest możliwość skierowania też sprawy do sądu?
Tak, kierujemy również sprawy w, w sytuacji odmowy przyjęcia takiego mandatu, kierujemy sprawę do sądu.
Jak najczęściej tłumaczą się grzybiarze?
No nie wiedziałem, wjechałem, bo był szlaban otwarty, bo nie było znaku. To nie jest żadne tłumaczenie.
Czy są takie miejsca, czy takie rejony rzeczywiście, gdzie Państwo zauważacie, że tych wjazdów jest więcej, gdzie się ludzie przyzwyczaili może do tego, że kiedyś się wjeżdżało, to, to będę wjeżdżał?
Znaczy generalnie to jest rejon piaskowni w okolicach Sierszy.
Yy, oraz, oraz tutaj rejon Kroczymiecha coraz częściej yy, widujemy tutaj właśnie samochody nielegalnie wjeżdżające do lasu.
Akcja jesień, czyli akcja potrwa przez całą jesień?
Akcja trwa od dwudziestego pierwszego września do ósmego października. Co nie znaczy, że po tym terminie nie będziemy również patrolować terenów leśnych i egzekwować zakazu wjazdu.